Przeliczający jeszcze większą. Do gimnazjum jest inna waga, przypisuje się kolejną, do liceum nie ma, ale do i mamy ogólnie rzecz biorąc subwencję. Natomiast wychowanie przedszkolne powinno być bezpłatne. I samorządy broniły się tym, że ustalały odpłatność za żywienie, no to wiadomo, rodzice pokrywają. Natomiast opłaty stałe no ściągały do tej pory, pamiętacie Państwo, jeszcze kiedyś było opłatę, płaciło się różne, w zależności, były to kwotowe, było to kwotowo ustalone, że od jednego dziecka powiedzmy 100, jak było dwoje dzieci to było 150, a jak było troje to było 175, opłaty stałej. I tak sobie takie były uchwały też rad gmin, że ustalały tą opłatę w drodze uchwały, na to pozwalała ustawa o systemie oświaty. Ale ta ustawa naprawdę ewoluuje, proszę Państwa, w ostatnich czasach tak bardzo, że trudno nadążyć nad tymi zmianami. No niemniej jednak ta, która Państwu mówiłam z 3 czerwca 2013 roku, wyraźnie ograniczyła, że przedszkola powinny publiczne być bezpłatne i zagwarantować to wychowanie bezpłatne i przy czym te 5 godzin musi być w mocy ustawy bezpłatnie, a za każdą ustawa dopuszcza, że gmina może wziąć nie więcej niż złotówkę. A ponieważ gminy przedtem przy innych ustawach brały więcej środków,
Nie tą.
Proszę kontynuować.
no to w ten sposób po prostu państwo rekompensuje tą dotacją celową, przy czym ta dotacja jest też przyznana dopiero od 2013 roku, od września.
Dziękuję.
Mogę jeszcze?
Można prosić Pani godność, bo przepraszam.
Joanna Balkowska. Joanna Balkowska.
Balkowska. Pani jest właścicielką Akademii.
Ja współwłaścicielką współwłaścicielka, tak.
Bardzo proszę Panią Balkowską o zabranie głosu.
Jakbym mogła jeszcze, bo nie rozumiem, pani dyrektor powiedziała, że to jest 800 zł, to jest drogo. A proszę mi powiedzieć, ile koszt najmu miesięcznego, to co państwo chcą zrobić, ile to jest, za ile wynajmiecie miesięcznie to pomieszczenia, które chcecie?
To jest na razie tajemnicą handlową.
No dobrze, no
No,
Jeszcze tego pomieszczenia nie
ale to tak, to
ale
mamy.
strzelam w ciemno, strzelam w ciemno, ja rozumiem, ale chodzi tak, że 800 zł jest drogo, a państwo musicie tak, ponieść koszty najmu, koszty zatrudnienia dodatkowych nauczycieli, koszty wyposażenia, koszty jeszcze inne tutaj się mnożą, bardzo duże koszty, które gmina poniesie na 2 lata, a 800 zł na dziecko to jest drogo?
nie no, najpierw musimy dograć wszystko, a później będziemy rozmawiać o kwotach.
No mi się wydaje, że to jest tutaj w ogóle nieproporcjonalne.
To dla pani jest tanio, ale...
No i nie, ja też mieszkam w tej gminie i też mi na tym zależy, żeby te pieniądze, które państwo macie taką władzę, że nimi dysponujecie, bo mówimy o bezpłatnej nauce. My za to płacimy wszyscy. To nie jest bezpłatna nauka, prawda? To są pieniądze nasze tutaj. No i też mi na tym zależy, żeby po prostu to było, że tak powiem, racjonalnie i jak najlepiej w naszym wspólnym interesie wydane.
My przyjmujemy Państwa głos. Szkoda, że to dziś na sesji, drodzy Państwo. No, proszę, myślę, że musimy ten temat odłożyć.
Czekaj.
Natomiast wyszliśmy od uchwały, której jeszcze nie podjęliśmy i ona dotyczy czego innego, zabezpieczenia środków na dostosowanie, adoptowanie pomieszczeń. Proszę, radny Robert Osielka.
To ja mam jeszcze jedno pytanie, bo od tego może zaczęła się cała dyskusja. W internecie jest napisane dzierżawa prawie 300 tysięcy złotych. Czy skarbnik może mi to wytłumaczyć, bo od tego zaczyna się dyskusja. Czy za dzierżawę pomieszczenia można wziąć 300 tysięcy złotych? To jest wielu moich wyborców po prostu. Do mnie wydzwania.
Wieloletnia prognoza finansowa, nad którą debatujemy. Limit na 2015 rok ustalono ma kwotę 91 tysięcy, na 2016 277 tysięcy.
16. Co wchodzi w tę kwotę?
Stawka, jaka jest ustalona najmu, jest taka sama, jak my wynajmujemy jako gmina pod działalność komercyjną swoje lokale. Dodatkowo w tych pieniądzach znajdują się również media oraz wyżywienie w formie cateringu, tak jak w stawce taką, jak pani dyrektor Akademii Malucha pozwoliła tutaj przytoczyć, czy 8 zł,
Minus koszty żywienia w
czy minus te koszty. Tak więc miesięcznie wychodzi około niecałe 20 tysięcy czy 21 tysięcy z wyżywieniem i z wynajmem pomieszczeń pod zapewnienie opieki przedszkolnej. Tam jest bodajże dla 75 dzieci. Tak więc może przemnóżmy 75 razy te 800 zł, plus do tego pracownicy, którzy teraz pracują i zajmują się dziećmi w szkole podstawowej numer 1, mają zatrudnienie, ich nie trzeba dodatkowo zatrudniać, ponieważ tam są dzieci, które z mocy ustawy wchodzą do oddziałów przedszkolnych, czyli to jest inne kryterium, że tak powiem, opieki i wychowania.
I jeszcze przypomnę, że docelowo budujemy przedszkole, proszę Państwa, że mamy projekt i jeżeli dokonamy tak daleko idących przekształceń, to przepraszam, to po co to przedszkole? Mamy projekt i rozmawialiśmy o tym, że w Kozach będziemy się starać o środki na wybudowanie przedszkola integracyjnego, bo takiego też potrzeba. Nie mamy integracji na poziomie przedszkola.
My mamy przedszkole
Jedna grupa, prawda? U Państwa też jest, tak?
U nas jest całe przedszkole integracyjne.
Całe Państwo macie.
Tak? Tak. No, przedszkole jako przedszkole.
I dlatego my jesteśmy zdecydowani na to, aby to przedszkole w Kozach publiczne, integracyjne powstało, bo jest taka potrzeba.
Ale przepraszam, proszę Państwa, rachunek jest prosty.
I
75 dzieci razy 800 zł to jest 60 tysięcy miesięcznie. Razy 12 miesięcy, proszę przeliczyć, jakie są koszty. Wszystko.
No ale trzeba wyposażyć te sale, trzeba...
No ale przecież 500 zł idzie za każde dziecko.
Dokładnie.
Subwencji. Tam subwencji.
To też dotacje trzeba do tego.
Jakie?
Nie idzie?
Ale absolutnie. Do przedszkoli nie ma żadnych subwencji, jest dotacja celowa.
Dla przedszkolaka nie idzie żadne pieniądze.
Dotacja celowa do godzin, za które płacą rodzice.
Celowo.
Czyli ile?
Mhm. Czyli jaka ta kwota jest?
12, 1200 zł rocznie.
To jest aha, to jest rocznie.
Rocznie.
Dobrze, dziękuję, tego nie wiedziałem.
No. Nie ma, rachunek jest prosty, tak jak mówię, 60 tysięcy miesięcznie, rocznie, widzicie Państwo ile. Razy 2 lata, proszę sobie przeliczyć.
proszę Państwa, jeszcze dziękuję Pani Dyrektor. Ja wrócę do tej ustawy, o tym, co mówił Pan Bednarz. No, odeszliśmy od tematu ustawy, może zostawmy dyskusję do spraw różnych. Jeszcze bardzo proszę, dobrze? Chciałabym, abyśmy się wrócili do wieloletniej prognozy finansowej, w której są również zapisy dotyczące zabezpieczenia pieniędzy. Są też zapisy dotyczące zysku wynikającej z prognozy za opłaty energetyczne, tak? I tutaj mamy pomniejszenie kwot i bardzo proszę, kto z Państwa jest za przyjęciem. Jeszcze panią Bożenę prosiłam już była zaopiniowana. Na komisji ta uchwała została zaopiniowana pozytywnie. Radni podjęli już nad tą uchwałą rozmowę i wróćmy do głosowania.
Bo tutaj 60 zł przedszkole publiczne, to dlaczego mają
Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały w znanym nam brzmieniu, proszę o podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciwny? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że 11, 4 i 1. Stwierdzam, że uchwała nr 5 przez 29 przez 15 Rady Gminy Kozy z dnia 5 marca 2015 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Kozy na lata 2015-2025 została przyjęta 10 głosami przy 4 wstrzymujących się i jednym głosie przeciwnym. Dziękuję bardzo. Przejdźmy do podpunktu 7, gdzie znajduje się projekt zmiany uchwały nr 2/9/14 Rady Gminy Kozy z dnia 18 grudnia 2014 roku, uchwała budżetowa na 2015 rok Gminy Kozy. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo z materiałami na posiedzenie komisji i był przedmiotem wspólnego posiedzenia stałych komisji Rady Gminy Kozy. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą Bożenę Wojciechowską o przedstawienie opinii.
Komisje połączone zaopiniowały projekt uchwały pozytywnie.
Czy do tego projektu macie Państwo jakieś pytania? Bardzo proszę Pana Dominika, skarbnika Pana Dominika Pawińskiego o uzupełnienie informacji do uchwały budżetowej.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, przy poprzedniej uchwale powiedziałem, że wskażę i powiem, gdzie jest mowa o pieniądzach na adaptację, czyli na przystosowanie filii przedszkola publicznego pod warunki i standardy, jakie winny obowiązywać. Zapewniamy 60 tysięcy złotych na całościowe wyposażenie tej filii przedszkola publicznego, a to wyposażenie będzie kupowane zgodnie z projektem, jaki już posiadamy, wyposażenia nowo wybudowanego przedszkola. Dlaczego? Dlatego, że później, jeżeli oddamy nowe przedszkole do użytkowania, całość wyposażenia tych sal, które teraz będziemy wykorzystywać, przejdzie do nowego przedszkola. Tak jest zaplanowane wyposażenie, aby można to było wykorzystać docelowo w nowym przedszkolu. Zarówno zewnętrzny plac zabaw, jak i wyposażenie samych sal.
W którym paragrafie się znajdują?
Przepraszam, proszę.
Panie Dominiku, umiał Pan wskazać, gdzie znajdują się te pieniądze?
Szanowni Państwo, w załączniku numer 3, gdzie jest mowa o tabeli inwestycyjnej, proszę przejść do wiersza 801, 801 04 przedszkola i tam jest adaptacja filii przedszkola publicznego w Kozach. Tam jest zapewnione 60 tysięcy złotych. W wierszu jest pokazane, że zwiększamy sumarycznie o 30 tysięcy, ale wcześniej były już tutaj zaplanowane pieniądze na budowę przedszkola publicznego, na budowę zadaszenia w już istniejącym przedszkolu publicznym i na adaptację filii przedszkola publicznego. W sumie 159 tysięcy na trzy zadania, a zgodnie z zapotrzebowaniem pani dyrektor Jest 60 tysięcy przypisane do placówki przedszkole publiczne, bo to jest budżet i tu widzą Państwo ogólne wielkości, dlatego że zajmujemy się my jako urząd budową przedszkola. Pani dyrektor miała już przy projekcie budżetu zaplanowane pieniądze na budowę zadaszenia i teraz dodatkowo złożyła zapotrzebowanie na 60 tysięcy na ewentualne doposażenie tej filii. Dlatego sumarycznie jest to 159 tysięcy złotych. Na te trzy zadania, gdzie urząd przeznacza praktycznie 100 tysięcy złotych na dalsze prace związane z budową przedszkola, 15-16 tysięcy jest na budowę zadaszenia i pozostała kwota jest na adaptację filii przedszkola publicznego.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała nr 5/30/15 Rady Gminy Kozy z dnia 5 marca 2015 roku w sprawie zmiany uchwały nr 2/9/14 Rady Gminy Kozy z dnia 18 grudnia 2014 roku, uchwała budżetowa na 2015 rok, została przyjęta 9 głosami przy 6 wstrzymujących się. W podpunkcie 8 znajduje się projekt udzielenia dotacji z budżetu gminy Kozy dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Kozach. Projekt uchwały został Państwu dostarczony z materiałami na posiedzenie komisji i był przedmiotem wspólnego posiedzenia stałych komisji Rady Gminy. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą Komisji Połączonych o przedstawienie opinii do projektu uchwały.
Komisje połączone zaopiniowały projekt uchwały pozytywnie.
Czy do projektu macie Państwo jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały dotyczącej dotacji do Ochotniczej Straży Pożarnej na zakup samochodu? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała nr 5/31/15 Rady Gminy Kozy z dnia 5 marca 2015 roku w sprawie udzielenia dotacji z budżetu gminy Kozy dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Kozach została przyjęta jednogłośnie. W podpunkcie 9 znajduje się projekt uchwały Dotyczącej zmiany uchwały nr 4/19/15 Rady Gminy Kozy z dnia 27 stycznia 2015 roku w sprawie ustalenia stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz stawek opłaty za pojemnik o określonej pojemności. Projekt ten otrzymaliście Państwo wraz z materiałami. Był również przedmiotem dyskusji na posiedzeniu Komisji Połączonych. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą o przedstawienie projektu uchwały.
Komisje połączone zaopiniowały projekt uchwały pozytywnie.
Czy macie Państwo jakieś pytania? Proszę, radny Robert Osierda.
Ja bym prosił tak samo jak Irek przedtem panią sekretarz o wyjaśnienie, o co tu chodzi, bo wszyscy myślą, że nas po raz kolejny podnosimy ceny śmieci, które i tak mamy najdroższe po tym, jak Bielsko obniżyło ceny śmieci.
Bielsko jest... No, bardzo proszę Panią sekretarz.
Szanowni Państwo, zmiana uchwały nie dotyczy meritum, to znaczy się opłat, wysokości opłat za śmieci, a dotyczy sprawy proceduralnej związanej z wejściem życia uchwały w życie. Tak jak Państwu mówiłam na komisji, Regionalna Izba Obrachunkowa w Katowicach wydała dnia 4 lutego komunikat i zgodnie z jej stanowiskiem uchwała musi wchodzić albo 14 dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym, a jeśli wskazuje inny termin, to wchodzi w życie z tym terminem. Czyli tak jak w naszej uchwale jest wskazany 1 lipca, tak też musimy dostosować uchwałę, że podlega ogłoszeniu i wchodzi w życie z dniem 1 lipca 2015 roku. Nic innego się nie zmienia w tej uchwale, wszystko pozostaje bez zmian. Dziękuję.
Więc stawki za śmieci pozostają w takiej kwocie, jak zostały przyjęte na ostatnio. Jeszcze Pan skarbnik, proszę o komentarz do uchwały.
Pani Przewodnicząca, dziękuję za głos. Pozwoli Pani, że sprostuję pewną rzecz, Panie Radny Osierda. Jestem mieszkańcem Bielska i jako mieszkaniec Bielska płacę tyle samo za śmieci, jakbym był mieszkańcem gminy Kozy. Tak więc to jest bezsensowne porównanie, że tu są droższe niż w mieście. Tak więc są takie same.
Ja nie powiedziałem, że są droższe, tylko że mamy najdroższe po tym, jak Bielsko obniżyło. Wtedy pan mówił, że Bielsko ma droższe. Teraz Bielsko ma tą samą kwotę.
Jeżeli w Bielsku się płaci taką samą stawkę jak w Kozach, to jak można mówić, że mamy najdroższe?
Dokładnie. Tak. No to może moje przejęzyczenie, przepraszam.
Ja bardzo proszę o meritum dyskusji, nie opiniowanie i ocenianie, bo to myślę nie wnosi nic dobrego. Stwierdzam w takim razie, czy jeszcze jakieś pytania do tej uchwały macie Państwo? Jak mówię, zmienia się tytuł, jest mało precyzyjny uchwały, dlatego pani sekretarz sprostowała, że uchwała dotyczy terminu wejścia w życie tej uchwały, ponieważ on wynosi pół roku i dotyczy lipca, a nie 2 tygodni. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała nr 5/32/15 Rady Gminy Kozy z dnia 5 marca 2015 roku w sprawie zmiany uchwały nr 4/19/15 Rady Gminy Kozy z dnia 27 stycznia 2015 roku w sprawie ustalenia stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz stawek opłaty za pojemnik o określonej pojemności została przyjęta jednogłośnie. Bardzo proszę, drodzy Państwo, 10 minut przerwy. Dziękuję bardzo.